Jesteśmy w jakiejś wiosce. Gdzieś na wschodzie strefy, nie wiem nawet gdzie. Jechaliśmy tutaj dobrą godzinę.
Гуляй, иди сюда. Сюда иди. Зорка! Зорка!
Tak, latają, ale nie dziabią.
А! Он машины боится. Она пошла.
Myślę, że psem jest.
Да они, они не кусают.
Назад. Чорнобиль там ще кудись далі.
Чернобыль, ну дети приезжают, забирают.
А діти самі де живуть?
В Киеве. Стоять, Зорка. Стоять, стоять, стоять.
Dzieci tego pana to mieszkają w Kijowie i czasem przyjeżdża, coś przywoził z tego.
Стоять.
Ludzie mają tutaj za darmo drewno i prąd. No i podobno im więcej nie trzeba. Ponad trzydzieści osób tutaj mieszka. Jedna z najbardziej zaludnionych wsi chyba w strefie.
А це червоне, що у вас росте тут?
А то это, салаты, салаты, да.
Салат? Червоне.
Fedek krótko trzyma.
Znaczki Związku Radzieckiego. Oho.
Każdy zamiast obiadu dzisiaj. Każdy rybkę dostał.
Wiesz co, chyba nawet będę wolał.
Я знаю.
А где ж, на.
Co za znaczek? Co to jest?
Ну, дякую, слухайте, я так не розраховував.
Да что?
Що ви такі щедрі?
Так нет. Понимаешь, что
Będę wspinał.
Trzymaj. Możesz nagrywać. Ludzie wchodzą. Podasz mi, ja potem na ciebie wezmę aparat.
Dobra, ja nie włazę, mi się nie chce wspinać tam.
Trochę by to podmalował, oczyścił i można pływać.
To nie upuść mi go do wody.
To były drzwi kiedyś. Chyba wycięli całą podłogę, nie?
No, może była drewniana, nie?
Albo może być. Co, masz coś? Rzeczywiście. Reflektor.
Chociaż jeden ciekawy punkt, kurwa, w tych, w tym dniu.
Jak na razie.
Mówi nawet ten zachód słońca też jakiś taki, no, musi być piękniejszy. Ale to się nie da. Nawet nie brzegiem morza, nie, tylko patrzy na te, na to niebo, nie, na, na te piękne fale.
Tak,
I mówi, widzisz, mój drogi przyjacielu, gdyby takie piękno dało się kupić za pieniądze. To to jest a propos.
Wiem, bo się nie rozglądasz.
No, to co, minęły, nie?
Musimy wrócić do grupy. Ciekawe, ciekawe czy już była zbiórka w ogóle.
Te wioski to jak ten pierwszy budynek. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte piętro to samo.
No to samo. Ja bym jak no i zobaczył, nie wiem, drugie piętro, bo tam coś było na pierwszym nic. I dalej już leciał pod anteny i tam sterownia. No a już wszyscy przy autokarze. O, czekaj, czekaj, co to?
Padalec?
Nie.
Jaszczurka? Tutaj jest.
Tutaj też, jaszczurka.
Jaszczurka, no.